Witam w moim mieszkaniu. Wyglądam jak wyglądam, ale to dlatego, że pracujemy ciężko, malujemy. Wyglądam jak skazaniec w ogóle w tym stroju. Nie widzicie całości. Ui. Pracujemy, malujemy, wszystko jest oklejone. Proszę bardzo, proszę zobaczyć, jakie białe ściany. What?
Tam to słabo ja.
Oj! Nie wiem, czy cokolwiek widzicie, nie wiem, co widać na tym filmie. Pokażę wam nasz dzisiejszy obiad. Tu jest nasz dzisiejszy obiad. Pizzunia. Zamówiliśmy sobie w międzyczasie. Cały dzień pracuję, jutro też będę malować, także nie mam czasu rzucać filmów, nie mam czasu streamować. Taki ze mnie skazaniec. Tutaj w więzieniu jestem. Malujemy, ale nie jest lekko, tyle wam powiem. No i w sumie to będzie taki króciutki vlog, bo dzisiaj muszę wrzucić dwa filmy, bo wczoraj nie wrzuciłam żadnego. Wczoraj też tutaj działaliśmy i słuchajcie, tak wygląda życie. Minuta nagrywania. To jeszcze na koniec chciałam pozdrowić isamu, Nitro i Graczola, którzy sypnęli niezłym donatem na 21-godzinnym live'ie. Dzięki chłopaki, sponsorujecie mi remont mieszkania nowego. Także, a właśnie, bo napisali w wiadomości, w donatach. Nitro napisał, że isamu ma małego, isamu napisał, że Nitro ma małego. Graczol w sumie już nie miał komu napisać, napisał, że on ma małego. Dzięki chłopaki, nie martwcie się, nawet jak macie małe, to macie wielkie serca. Dzięki za donację. Słuchajcie, remontuję mieszkanie dzięki wam. <laughs> W sumie to i tak bym musiała, bo było tutaj nieźle. No było do odremontowania, na pewno do odmalowania i właśnie malujemy. Jeszcze przydadzą mi się w najbliższym czasie hajsy na materac, bo nie mam gdzie spać, nie? <laughs> Nie no, żartuję. No tak na marginesie. No, będę musiała tutaj umeblować sobie mieszkanie i w ogóle. Słuchajcie. Tak to wszystko wygląda. Na razie jest ofoliowane. Żegnam Was. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam, buziaki. Hej!